Ślub to najwyższa forma związania się dwojga ludzi. I jestem dumna, że to, co nas łączy, dziś zapieczętujemy.
Będę twoim najlepszym przyjacielem, partnerem, kochankiem. W tym pięknym dniu, gdy stoimy tutaj razem, obiecuję cię wspierać w każdych twoich marzeniach, być dla ciebie zawsze źródłem siły, komfortu, zawsze dbać o ciebie i o Milana.
Obiecuję, że nigdy nie pozwolę ci upaść i nie przestanę się starać, żeby moja miłość ciebie uskrzydlała. Dziś poślubiłam mojego najlepszego przyjaciela. Przysięgam dbać o naszą przyjaźń, aby nigdy nam się nie znudziło. Niech nasza chwila trwa wiecznie.
Hubert!
Daddy didn't raise no fool, wouldn't let her date a boy till he taught her how to shoot. Daddy didn't play no games, wouldn't let her trade her name for a
Dziś historia ich związku pisze się dalej, na naszych oczach, rozpoczynając nowy rozdział zatytułowany Małżeństwo.
Przysięgam cię kochać
i szanować do końca życia.
Standing all alone at the altar, Daddy's daughter got a Smith and Wesson pistol that her daddy bought her, hidden in her garter, and she ain't afraid to use it. It's up to you, are you gonna be blood or just blood in the water? 'Cause she can't help but knowing what her daddy taught.
Ja już myślałam, że my tu od wódki jakiejś zaczniemy, żeby trochę rozładować emocje, a tu nic.
Before you hear the church bells ring, oh, you better get down on your knees. Get to praying for forgiveness. Lord knows you're gonna need it. Oh, you better know what you're getting into. This ain't no shotgun wedding that you're used to. The target is daddy's daughter's got a Smith and Wesson pistol that her daddy bought her, hidden in her garter, and she ain't afraid to use it. It's up to you, are you gonna be blood or just blood in the water? 'Cause she can't help but knowing what her daddy taught her. She's her daddy's daughter. Daddy's daughter. Oh, she's her daddy's daughter.
Ja, Hubert.
Ja, Marzena.
Biorę ciebie, Marzeno, za żonę.
Biorę ciebie, Hubercie, za męża.